Na wolnym rynku pracy brak, więc biorą sprawy w swoje ręce.
Nade wszystko istotne są marketing. Marketing i to marketing taki, który nie kosztuje.
Niepełnosprawni z Namysłowa zakładają sklepy internetowe. Bez niej trudno żyć, ale dostać ją, szczególnie gdy jest się osobą niepełnosprawną ruchowo, jeszcze trudniej. Praca nie leży na ulicy. Ale niepełnosprawni się nie poddają. W Namysłowie właśnie uczą się, jak założyć własny sklep internetowy.
Głowy pełne pomysłów, ambicji i chęci, ale co z tego, jeśli pracy ze świecą szukać?
Od dłuższego czasu poszukuję pracy, wysyłam swoje C V do różnych firm przez internet właśnie i właśnie nic, nikt nie odzywa się.
W urzędach pracy potwierdzają, ofert faktycznie nie ma.
Nie posiadamy takich ofert. Wynika to z racji tego, że pracodawcy nie są zainteresowani osobami niepełnosprawnymi i ograniczonymi ruchowo.
Największą barierą jest wózek. Pracodawcy nie zważają na kwalifikacje osób niepełnosprawnych ruchowo. Raczej myślą o tym, że musieliby stworzyć specjalne stanowisko pracy.
Duże bariery właśnie przystosowanie miejsc pracy, toalety, co się wiąże z kosztami.
Problemem jest także dojazd do miejsca pracy.
Nie mam na przykład swojego auta, prawo jazdy, do miejsca pewnie, do jakiejś firmy czy do pracy, no będzie już koniec, będzie problem z dojazdem.
Założenie sklepu internetowego to dla wielu ostatnia deska ratunku, a pomysłów na biznes jest wiele.
Mój będzie akurat z artykułami wędkarskimi.
Zabawki z drewna.
Pani Urszula ma pomysł, który podpowiedziało jej życie. Od dziesięciu miesięcy jest Amazonką, dlatego chciałaby sprzedawać bieliznę dla kobiet po mastektomii.
Kobiety są zmuszone, żeby po prostu funkcjonować normalnie, to muszą jednak mieć dostosowaną bieliznę.
Poza pomysłem ważne jest atrakcyjne wykonanie strony internetowej, tak żeby przyciągała klientów.
Nade wszystko istotne są marketing. Marketing i to marketing taki, który nie kosztuje.
To dwutygodniowe szkolenie finansowane jest z pieniędzy unijnych. Każdy z kursantów ma zapewniony hotel i wyżywienie. To pierwsza, ale nie ostatnia edycja. Każdy, kto chce wziąć udział w takim szkoleniu, może zadzwonić do Fundacji Aktywnej Rehabilitacji w Namysłowie lub zajrzeć na stronę internetową.